Dobra, a więc jesteśmy już w tym domu. Dobra. Mówiąc szczerze, wygląda to naprawdę creepy. Mówiąc szczerze, ej, ja się cykam. Dawaj, chodź.
O. O kurde. O, pająk. Ja się boję.
Gdzie? Ja też się boję pająków. Czekajcie, może.
Tu chyba ktoś srał. Tu jest chyba kibel. Oto.
Pokaż. Może.
Ej, mam ochotę na dziewczątkę z książką.
I sram się trochę.
Chodź. Ej.
To jest tyle szkła. W ogóle dobrze, że mam takie mega...
Chodź.
Co?
Patrz, tu jest. No. Ktoś chyba przychodzi.
Wcale nie ma tu żuli, nie no wcale.
Nie no, nie ma. A co stało?
Jest to bardzo małe.
Z zewnątrz wygląda.
A ci powiem, że fajny to by był dom, jakby wyszedł. Im. Ej, zobacz.
Ej.
Z takim przejściem to by na przykład było szkło.
Czy tu jakiś no, chodź, chodź, chodź.
O nie.
Gdzie? Czy ktoś srał?
Ktoś tu srał.
I mam szkło. Mam szkło wbite w ten.
Nie gadaj.
Nie, ale ja mam coś na próbę.
Ciekawe, ile będę musiał dać bluru.
Albo mi coś?
No, czekaj, bo ja tu generalnie nie wiem, co tu mogło się stać. Kurde.
What the fuck?
Jakiegoś tutaj żula. Przez tą ścianę.
Czekaj.
Jakieś na sterydach.
To jest szkło. Stoi. To jest od krzesła. O, będzie mnie trzeba popatrz.
Mówiąc szczerze, nie wierzę.
Ej, tu.
Ej, co tam jest? Ej, czekaj. I tak jakoś się eksplorowało.
Tam wejść. No, skąd wejść?
Ej, tu by był naprawdę ładny domek.
Tam nic nie ma. I tu było, chyba miały być schody.
Hmm?
Tu chyba miały być schody.
Miało być chyba, no.
Co to jest? Ale creepy tu trochę. Dobra, chodźmy stąd, bo trochę złą energię tu czuję.
Złą energię ty tu... Ej, mówiąc szczerze, ja też. Ej, mówiąc szczerze... Ej, miałeś kiedyś ciepłe ciarki?
Tak. Właśnie nie mam.
No, ja też. A tu jeszcze załączam małe zdjęcie tego domu. Dzięki za oglądanie. Siema.